Nawet mimo tak ogromnych zniszczeń, połowa tej farmy fotowoltaicznej dalej działa, dlatego że już następnego dnia około 1,8 MW energii elektrycznej udało się wyprodukować z tych właśnie paneli. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym kolejnym czwartkowym wydarzeniu. Tym razem będziemy rozmawiać szerzej o wydajności energetycznej, o transformacji energetycznej Polski i o tym, po co nam właściwie potrzebne są źródła energii odnawialnej, czyli po co nam jest OZE. Tylko chciałbym do tego tematu podejść nie tak jak wszyscy, żeby mówić o frazesach, żeby opowiadać o rzeczach, które są wielkie, o rzeczach, które są niezrozumiałe, tylko właśnie podejść do tego w taki bardziej pragmatyczny sposób, żeby wyjaśnić, dlaczego te odnawialne źródła energii są ważne, nie tylko z punktu widzenia biznesu, nie tylko z punktu widzenia tego, że Unia Europejska wymaga od nas pewnych rozwiązań prawnych i pewnych kamieni milowych, które musimy osiągnąć. Natomiast chciałbym porozmawiać o źródłach energii odnawialnej tak naprawdę w trzech kontekstach. Czyli chciałbym porozmawiać o ekonomii, czy te źródła energii odnawialnej rzeczywiście się opłacają, o bezpieczeństwie energetycznym, czyli co to tak naprawdę znaczy, <clears throat> i o czystym powietrzu. Na koniec jeszcze przygotowałem jeden taki dodatkowy materiał, w którym opowiem o tym, co my robimy i jak my wykorzystujemy możliwości związane z odnawialnymi źródłami energii, żeby działać i żeby zmieniać Polskę na lepsze. Jeszcze raz wrócę do tych trzech kategorii. Ekonomia to jest ten element, w którym będziemy rozmawiać o tym, czy rzeczywiście te odnawialne źródła energii są opłacalne, czy rzeczywiście ta energia, którą one produkują, jest tańsza, ale też z jakimi problemami się wiąże, dlatego że węgiel oczywiście zatruwa nam powietrze i zatruwa środowisko, natomiast z drugiej strony węgiel nie ma tych problemów, które mają panele słoneczne, natomiast z drugiej strony panele słoneczne, magazyny energii, farmy wiatrowe mają problemy, których nie mają elektrownie węglowe. Dlatego chciałbym poruszyć temat właśnie balansu pomiędzy tymi różnymi źródłami energii. Bezpieczeństwo energetyczne. O bezpieczeństwie energetycznym będzie krótko, natomiast chciałbym pokazać taki jeden obrazek, który Pokazuje jasno i wyraźnie, dlaczego panele fotowoltaiczne na przykład zapewniają bezpieczeństwo energetyczne, nie tylko w takim szerokim kontekście, gdzie uniezależniamy się na przykład od ropy, którą musimy kupować z zewnątrz, albo uniezależniamy się od źródeł uranu, którego kopalni nie ma w Polsce. Natomiast też na taką mikroskalę, gdzie rzeczywiście w niektórych miejscach jest duży problem z dostępem do sieci energetycznej i tam ta rozproszona energia bardzo pomaga podnosić jakość życia tak naprawdę. No i pierwsza rzecz, o której powiem i do tego teraz przejdę, to jest to czyste powietrze, czyli dlaczego czyste powietrze to jest to, co próbujemy osiągnąć odnawialnymi źródłami energii. Przede wszystkim najważniejsza rzecz to jest to, że nasza cywilizacja już od XIX wieku zmaga się właśnie z problemem niskiej jakości powietrza, na przykład w miastach. Wiele miast ma problem z tym, że jakość powietrza tam jest niższa, dlatego na przykład ludzie już w sumie od XVII wieku przekonali się w Wielkiej Brytanii, że jak się pojedzie nad morze, to człowiek czuje się zdrowszy. Dlatego te wyjazdy z miasta, te wszystkie sanatoria, te wszystkie miejsca, gdzie wyjeżdżamy, żeby odetchnąć tym świeżym powietrzem, one nie są zanieczyszczone przez różne formy spalania paliw kopalnych, do których jesteśmy przyzwyczajeni w miastach, czyli spaliny z samochodów, spaliny z pieców węglowych. Ja teraz aktualnie nadaję z Krakowa. Tutaj w Krakowie już od ładnych kilku lat obowiązuje całkowity zakaz palenia w piecach paliwami stałymi, czyli przede wszystkim węglem. Natomiast dalej Kraków jest jednym z miast, które mają największy problem ze smogiem, ale to też wynika po części z jego położenia geograficznego, jakby w centrum Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Natomiast jeżeli chodzi o czyste powietrze, to najważniejsza rzecz, dlaczego to czyste powietrze jest ważne, to są skutki tego, że oddychamy tym powietrzem, które jest zatrute tymi pyłami PM9, PM2,5, PM10 i tak dalej. I to są te takie najdrobniejsze drobiny, które dostają się do naszych płuc, mogą się przyczyniać do powstawania astmy, mogą się przyczyniać do przewlekłych chorób płuc, typu na przykład przewlekłe zapalenie oskrzeli. Dodatkowo mają wpływ na nasz układ sercowo-naczyniowy, mogą powodować zawały serca, mogą powodować udary mózgu i mogą się przyczyniać do tego, że będziemy mieć nadciśnienie tętnicze.
Natomiast chciałbym tutaj opowiedzieć o kilku statystykach i porównać, jak Polska radzi sobie na tle innych krajów Europy z tymi różnymi wyzwaniami związanymi właśnie z zanieczyszczeniem środowiska, z zanieczyszczeniem powietrza i tak dalej. Dlatego wybrałem dwa kraje, do których będziemy się porównywać. Pierwszy kraj to są Niemcy, które są daleko przed nami w transformacji energetycznej i bardzo dużo swojej energii na własne potrzeby produkują z farm wiatrowych, produkują z paneli słonecznych. Dla wielu osób z branży OZE w Polsce Niemcy są takim wyznacznikiem, do którego my chcemy dążyć. Natomiast drugim krajem, do którego będę porównywał Polskę, to jest Ukraina. Nie dlatego, że Ukraina jest gorsza, ale dlatego, że Ukraina odnotowuje bardzo duży wzrost prędkości stawiania źródeł OZE, nawet mimo trwającej tam wojny z Rosją. Natomiast nadal jest gdzieś tam w tyle za nami, więc warto zobaczyć, jaka jest ta przestrzeń między nami a krajami rozwiniętymi w transformacji energetycznej i nami a krajami mniej rozwiniętymi w transformacji energetycznej, które też dążą właśnie do tego przejścia bardziej na odnawialne źródła energii. Nie mamy gwarancji, że da się w 100% przejść na odnawialne źródła energii, natomiast wiemy, że można zrobić to bardziej, zawsze można zrobić coś więcej. Tutaj mam w tabeli, którą widzicie aktualnie na swoich ekranach, mam taką krótką tabelkę, gdzie pokazuję średnie stężenie pyłów PM2,5 w mikrogramach na metr sześcienny, gdzie średnie stężenie tych pyłów to jest głównie mierzone w miastach, które podnoszą tę średnią, natomiast średnie stężenie tych pyłów to jest 18 mikrogramów na metr sześcienny w Niemczech, 25 mikrogramów na metr sześcienny w Polsce i 30 mikrogramów na metr sześcienny na Ukrainie. To znaczy, że nie ma aż tak dużej przestrzeni między nami a krajami, które są gdzieś do tyłu z tą transformacją energetyczną. Natomiast jest duża przestrzeń do poprawy dla nas, żeby iść w kierunku właściwym dla tej poprawy czystości powietrza i transformacji energetycznej. Kolejnym problemem jest to, że kolejnym takim wskaźnikiem, który jest problematyczny, jest wskaźnik liczby dni w ciągu roku, gdzie przekraczamy te normy wyznaczone przez WHO, które są uznane za bezpieczne albo w miarę bezpieczne. I teraz jeżeli weźmiemy pod uwagę Niemcy, to tam dni z przekroczeniem norm jest w ciągu roku 60, czyli 1/6 całego roku, 2 miesiące.
Podejrzewam, że to są głównie te takie właśnie zimowe miesiące, gdzie to powietrze jest ciężkie, gdzie rzeczywiście spalanych tych paliw kopalnych jest dużo więcej. W Polsce to jest 120 dni, czyli już nie 1/6 roku, a 1/3 prawie. Natomiast na Ukrainie to jest 150 dni, czyli około miesiąc więcej niż w Polsce. Więc tutaj mamy do czynienia już z liczbą dni w ciągu roku, gdzie przekraczamy normy. Połowa roku to jest tak naprawdę na Ukrainie. Ciekawym wskaźnikiem jest, ile osób jest rzeczywiście narażonych na przekroczenie tych norm, czyli ile osób mieszka w rejonach, gdzie te normy są przekraczane. I w Polsce to jest 72%, to znaczy, że 72% populacji Polski regularnie spotyka się, czyli regularnie, czyli przez 1/3 roku, jest narażona na emisję tych pyłów do atmosfery, które są szkodliwe dla naszych płuc. W Niemczech to jest tylko połowa, natomiast na Ukrainie 80%, więc tutaj nie mamy aż tak dużej przestrzeni, jeżeli chodzi o to, jak daleko zaszliśmy, natomiast mamy ogromną przestrzeń do tego, jak daleko zajść możemy. Idąc dalej, bezpieczeństwo energetyczne. Co to znaczy, że panele słoneczne, że energia odnawialna zapewnia nam bezpieczeństwo energetyczne? Pierwsza rzecz to jest to, o czym rozmawialiśmy już wcześniej, czyli to, że uniezależniamy się od paliw kopalnych, to znaczy mniej musimy wydobywać węgla, mniej musimy kupować gazu, mniej musimy kupować ropy naftowej. Natomiast w takim najbardziej pragmatycznym i najbardziej lokalnym sensie, który będzie nas interesował, jeżeli kiedykolwiek przydadzą się jakieś kryzysowe czasy, to mam tutaj zdjęcie, zaraz je pokażę, z Merefy na Ukrainie, gdzie niedawno, bo niecałe 2 lata temu, to znaczy w ciągu ostatnich 2 lat, rosyjskie rakiety zniszczyły część instalacji farmy fotowoltaicznej. Sama farma fotowoltaiczna nie była duża, to była farma takiej średniej wielkości, o mocy około 3,9 MW. Rosyjskie rakiety spadły i zniszczyły część tej instalacji fotowoltaicznej, 416 paneli słonecznych, które produkowały prąd i 2 inwertery, które później wprowadzały ten prąd do sieci. Następnego dnia okazało się, że Dlatego to jest tak bardzo ważne i dlatego one oferują to bezpieczeństwo energetyczne, bo jeżeli jedna, dwie, trzy rakiety spadną na taką elektrownię węglową, to ona będzie przez bardzo długi czas wyłączona z użytku. Natomiast tutaj ani nie ma ludzi, którzy muszą się tym zajmować, ani nie ma tak ogromnych zniszczeń, dlatego że jedna taka rosyjska rakieta, która zniszczy kilka tych paneli, jest warta mniej więcej połowę tej farmy. Plus jeszcze dodatkowo, bardzo ważna rzecz, o której warto pamiętać, nawet jeżeli nie będziemy mieć wystarczająco dużo prądu, żeby zasilać przez długi czas dokładnie to wszystko, co zasilaliśmy do tej pory, no bo straciliśmy połowę produkcji energii elektrycznej, nawet jeżeli tego nie będziemy mieć, to możemy zasilać tą krytyczną infrastrukturę, która jest najważniejsza. I jeżeli nie będziemy mieć na przykład energii w nocy, to dalej będziemy mieć bieżącą wodę. Dlatego niewiele osób o tym wie, ale energia elektryczna jest potrzebna do tego, żebyśmy mieli bieżącą wodę w kranach, głównie ze względu na to, że jakieś pompy muszą pompować tą wodę do naszych kranów. Dlatego jesteśmy w stanie zagwarantować bieżącą wodę i jesteśmy w stanie zagwarantować działanie na przykład, nie wiem, masztów telekomunikacyjnych, jesteśmy w stanie zagwarantować łączność. Możemy zasilać tą infrastrukturę krytyczną, nawet jeżeli części energii nie mamy, więc już automatycznie jesteśmy w stanie w miarę normalnie żyć, nawet mimo tych zniszczeń. Natomiast najważniejszy temat to są kwestie ekonomiczne, czyli czy rzeczywiście te farmy słoneczne się opłacają, dlatego że tutaj zdania są bardzo podzielone. Jedni uważają, że się opłacają bardzo mocno, inni się uważają, że opłacają się tylko ze względu na limity emisji CO2 na przykład, czy ograniczenia, które wynikają z prawodawstwa Unii Europejskiej. To jest kwestia analizy takiej bardziej dogłębnej. Czy rzeczywiście tylko i wyłącznie limity emisji CO2 ograniczają opłacalność budowania kopalni węglowych? Natomiast to, co wiemy na pewno, to jest to, że warto zwiększać udział w miksie energetycznym tych źródeł energii odnawialnej, głównie ze względu na fakt, że one nie wymagają paliwa do utrzymania tej infrastruktury. To znaczy, jeżeli mamy panele słoneczne i jeżeli mamy ich dużo, to nie musimy spalać węgla.
Jeżeli mamy panele słoneczne, to nie musimy spalać gazu, nie musimy spalać ropy. Oczywiście te paliwa kopalne są potrzebne do zapewnienia ciągłości i stabilności produkcji energii elektrycznej. Natomiast im więcej produkujemy energii z OZE, tym mniej jakby tracimy czasu i pieniędzy na spalanie tych paliw kopalnych. Także jeżeli chodzi o kwestie ekonomiczne, to chciałbym tak samo jak wcześniej porównać Polskę do dwóch krajów, do których możemy się porównywać, dlatego że leżą bardzo blisko nas. I teraz, jeżeli chodzi o produkcję energii odnawialnej ze źródeł odnawialnych, czyli jeżeli chodzi o produkcję energii elektrycznej, to dotarłem do statystyk, które mówią, że 139 terawatów aktualnie Niemcy produkują z wiatru. To znaczy, że elektrownie wiatrowe w Niemczech w 2023 roku wyprodukowały w sumie 139 terawatogodzin energii elektrycznej. W tym samym czasie Polska z wiatru wyprodukowała jedynie 22 terawatogodziny, a Ukraina 6,5 terawatogodziny. Te wiatraki głównie produkują tę energię i najwięcej tej energii produkują te wiatraki offshore'owe, czyli te na morzu, dlatego że tam jest najbardziej stabilna sytuacja, jeżeli chodzi o prędkość i siłę wiatru. Niemcy mają dostęp do Oceanu Atlantyckiego, dlatego tam mogą budować bardzo dużo tych farm, które później dostarczają energię na ląd. Natomiast my możemy produkować energię elektryczną tylko i wyłącznie na Bałtyku. Bałtyk jest zamkniętym morzem, dlatego siła i energia tego wiatru jest różna, jest niższa od tego wiatru, który wieje nad oceanem, plus jest on mniej przewidywalny, dlatego nie ma co się dziwić, że produkujemy tej energii wiatrowej mniej. Natomiast jeżeli chodzi o produkcję energii z elektrowni wodnych, to zdecydowanie jest tutaj pole do poprawy, dlatego że Niemcy wyprodukowali 20 terawatogodzin energii elektrycznej z elektrowni wodnych w tym samym czasie, kiedy my wyprodukowaliśmy tylko 4 terawatogodziny. Natomiast ze słońca Niemcy wyprodukowali z paneli fotowoltaicznych 66 terawatogodzin energii elektrycznej w 2023 roku, a my tylko 1/6 z tego, czyli 11 terawatogodzin. Chciałbym pokazać, jak wygląda udział tej energii ze źródeł odnawialnych na tle całego zapotrzebowania gospodarki danego kraju, dlatego że możemy chwalić Niemców, że produkują bardzo dużo energii, natomiast warto wiedzieć, jak dużo z tej energii rzeczywiście produkują tylko ze źródeł energii odnawialnej. I tutaj widać w tej tabeli, w trzeciej kolumnie, że Niemcy praktycznie 1/3 swojej energii elektrycznej produkują ze źródeł energii odnawialnej. My produkujemy 1/5, a na Ukrainie ze źródeł energii odnawialnej jest produkowana 1/10 całego zapotrzebowania na energię. Jak widać, w Niemczech w ogóle to zapotrzebowanie na energię elektryczną jest 5 razy większe niż w całej Polsce. Dlatego też tak duży rozstrzał jest między tym, co produkują Niemcy, a co produkujemy my i jak dużo terawatogodzin tej energii elektrycznej rzeczywiście są w stanie wyprodukować. Natomiast jeżeli chodzi o opłacalność, bardzo ważnym elementem jest bardzo ważnym elementem opłacalności całego procesu jest to, ile kosztuje farma fotowoltaiczna. I tak w 2005 roku koszt budowy farmy fotowoltaicznej wahał się między 8 a 20 milionów złotych za 1 megawat. Natomiast w ciągu ostatnich 20 lat ta cena spadła praktycznie cztero-pięciokrotnie i aktualnie przy cenach zasobów, które mamy, czyli przy niskiej cenie paneli fotowoltaicznych, dlatego że aktualnie na rynku paneli fotowoltaicznych się mierzymy z nadpodażą, już koszt budowy takiego 1 megawata energii słonecznej, farmy produkującej energię słoneczną, zmalał tak między do 2-3 milionów złotych. Natomiast w tym samym czasie bardzo dużym wahaniom podlegały ceny produkcji energii z węgla i to mówię nie o samej cenie węgla, tylko mówię o stawianiu źródeł produkcji energii elektrycznej z węgla, czyli o elektrowniach węglowych. Taki pik, czyli największa wartość Największa cena takiego jednego megawata wyprodukowania prądu z elektrowni węglowej była w okolicach 2020 roku i tam ceny już sięgały tych cen farm fotowoltaicznych z roku 2004. W 2024 zaobserwowaliśmy jednak spory spadek i te ceny się wahają tak w okolicach 150% ceny za 1 megawat wyprodukowanej z energii elektrycznej ze słońca. Idąc dalej, tutaj jest porównanie, więc można sobie zobaczyć ładnie na obrazku, jak regularnie spada cena każdego jednego megawata energii elektrycznej wyprodukowanej ze słońca. Natomiast energia elektryczna produkowana z węgla jest poddana dużym wahaniom. Tak jak już wspominałem wcześniej, te ceny energii elektrycznej z węgla rzeczywiście w dużym stopniu będą wynikać z różnych ograniczeń narzucanych przez Unię Europejską w zakresie właśnie produkcji energii ze źródeł nieodnawialnych. Idąc dalej, tutaj mam taką prognozę na przyszłość, że do 2020 roku ile chcielibyśmy wydać w złotówkach na transformację energetyczną. Tak jak widać, to wszystko przyrasta liniowo, więc tutaj te nakłady inwestycyjne nie będą nas obciążać stale i coraz bardziej, tylko mniej więcej obciążenie będzie równomierne, dlatego że te wszystkie wartości są skumulowane w kolejnych latach. Bardzo dużo chcielibyśmy przeznaczyć na gaz i energię jądrową, ale najwięcej na panele fotowoltaiczne, dlatego że tutaj rzeczywiście najłatwiej jest tę energię wyprodukować. Natomiast to, że jest najłatwiej ją wyprodukować, to znaczy, że to wiąże się też z pewnymi problemami związanymi z technologią produkcji. Aktualnie powstaje coraz więcej magazynów energii, takich wielkoskalowych magazynów energii w Polsce, które będziemy wykorzystywać do stabilizacji sieci elektroenergetycznej. Natomiast to jest coś, co dopiero się zaczyna. Największe wyzwania związane z produkcją energii z fotowoltaiki to jest bilansowanie tej energii, czyli właśnie wykorzystanie tej energii, którą produkujemy w dzień, też w nocy. Tutaj wchodzą właśnie magazyny energii, różne formy przekształcania tej energii. Można oddawać tę energię do elektrowni wodnych szczytowo-pompowych, które magazynują też energię.
Sieci przesyłowe mają ograniczoną przepustowość, a jak wiemy, panele i farmy fotowoltaiczne produkują bardzo dużo energii w jednym momencie dnia. Natomiast problemem jest to, że przesył tej energii nie jest stabilny i nie jest równomierny w czasie, dlatego dużym problemem dla polskiej przynajmniej sieci elektroenergetycznej jest właśnie to obciążenie mocą wyprodukowaną przez panele słoneczne w jednym momencie dnia. Co ciekawe, również jest bardzo dużo wyzwań związanych z tą techniczną specyfikacją energii przesyłanej przez sieć, dlatego że w gniazdkach jakby mamy napięcie 230 V o częstotliwości 50 Hz, natomiast panele fotowoltaiczne produkują energię, produkują prąd elektryczny, który ma stałe napięcie, dlatego potrzebne są falowniki i transformatory, żeby przekształcić to napięcie produkowane przez panele w to napięcie, które potem możemy przesyłać siecią. To nie będzie oczywiście 230 V, dlatego że linie średniego czy wysokiego napięcia już są liczone w kilowoltach, natomiast całą tą energię trzeba rzeczywiście przekształcić z napięcia stałego w napięcie zmienne. Tak jak już wspominałem, rynek fotowoltaiczny teraz się boryka z nadpodażą komponentów, to znaczy, że rzeczywiście one są tanie, możliwe, że za jakiś czas zaczną drożeć. Natomiast jeżeli chodzi o energię węglową, no to tutaj w Polsce największy problem mamy z kosztem węgla, to znaczy węgiel jest drogi i jest coraz droższy. Druga rzecz to jest starzejąca się infrastruktura, a trzecia to jest niska sprawność. I ta niska sprawność w tych starszych elektrowniach to jest rzeczywiście tragedia, dlatego że ona może sięgać 40%. To znaczy, że bierzemy energię, która jest zawarta, jakaś kaloryczność jest zawarta w tym węglu, a na wyprodukowanie prądu rzeczywiście jesteśmy w stanie przekształcić tylko 40% tej kaloryczności. No i oczywiście istnieje też presja społeczna i legislacyjna, i taka oddolna od ludzi, że rzeczywiście nie chcieliby mieszkać w rejonach, gdzie to powietrze jest zanieczyszczone węglem.
Ostatnia rzecz, o której bym chciał powiedzieć, to jest, jak można wykorzystać to, że ten rynek fotowoltaiczny jeszcze nie jest nasycony, że rzeczywiście powstają nowe farmy fotowoltaiczne, że jest coraz więcej projektów farm fotowoltaicznych. U nas w Copernicu właśnie tym się zajmujemy, czyli projektami farm fotowoltaicznych. I chciałbym opowiedzieć o korzyściach dla właścicieli ziemi z tego, że wydzierżawią taki grunt pod farmę fotowoltaiczną. Pierwsza rzecz to jest to, że kiedy zaczniemy budowę takiej farmy fotowoltaicznej, wypłacamy osobom, którym dzierżawimy te grunty, od których dzierżawimy te grunty, wypłacamy co roku czynsz dzierżawny za każdy hektar dzierżawionej ziemi. Dlatego im więcej ktoś ma hektarów, tym łatwiej można z tego wyciągać pieniądze, dlatego że zawsze ustalamy cenę za jeden hektar dzierżawionego gruntu. Gwarantujemy stabilne przychody przez bardzo długi czas, dlatego że umowy zawieramy na 29 lat. Dlaczego na 29 lat? Przede wszystkim dlatego, że w polskim prawie po 30 latach dzierżawy już można się domagać własności gruntu, natomiast nam zależy na tym, żeby chronić interesy naszych klientów, dlatego wykorzystujemy ten czas maksymalnie, też po to, żeby inwestycja, którą postawimy na tym gruncie, zdążyła się zwrócić w tym czasie, więc maksymalnie wykorzystujemy ten czas, ale żeby naszym klientom nie robić problemów. No i ostatnia rzecz, można wykorzystać gleby słabszych klas, które nie są przeznaczone do produkcji rolnej, czwartej, piątej, szóstej. Można je wykorzystać po to, żeby przynosiły plon w postaci energii elektrycznej. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany naszą ofertą, jeżeli chcecie porozmawiać o możliwości dzierżawy ziemi albo dowiedzieć się czegoś więcej, to zapraszamy na naszą stronę internetową copernic.io albo można dzwonić pod nasz stały numer telefonu 12 419 88 83. Powtórzę jeszcze raz numer telefonu 12 419 88 83. Jeżeli chcecie skorzystać z możliwości dzierżawy własnej działki, której nie używacie, pod farmę fotowoltaiczną. Zapraszam serdecznie do kontaktu i do zobaczenia po świętach.